Siemanko mordeczki, wracam do nagrywania. Mam dzisiaj taki mus owocowo-warzywny, a to jest program Szama Test. Dzisiaj właśnie przetestuję ten mus e, owocowo-warzywny z Tymbarku. E, mus jest o smaku mango, banan, ananas, dynia, marchew, jabłko. Także jest bogaty w smak. Ja już jadłem e, takie inne musy. E, marakuja, pomarańcza tam chyba była, e, czy tam mango. No i tamte były dobre. Naprawdę bardzo dobre. A że lubię akurat dynię, lubię marchewkę, no to wiadomo. Teraz zobaczmy, jak to wygląda. Takie pomarańczowe, a w smaku? Mm. Kurde, bogactwo smaku. Naprawdę. Chociaż na przykład ta dynia aż tak bardzo chyba na pierwszy rzut języka aż tak bardzo się nie przebija, bo mango dominuje jednak. Dopiero później jest taki posmak tej dyni. Marchewki tak no nie bardzo czuć. Ananas też nie powiedziałbym, że mocno czuć. Jeszcze spróbuję wycisnąć troszeczkę tak, żeby, żebyście zobaczyli akurat jaki to jest kolor. Naprawdę bardzo dobre. To jest sto gramów. Ja to kupiłem w Lidlu wczoraj. Tak, wczoraj. Za dwa dwadzieścia dziewięć. Może się to oczywiście różnić w zależności od miasta, ale myślę, że koło dwóch trzech złotych powinniście się wyrobić. Nie jest to może najtańsze, ale na pewno zdrowe. Tutaj piszą, że bez konserwantów, bez dodatku cukru. Przecier z mango, z zagęszczonego przecieru oczywiście. Przecier z bananów, czyli widzicie, tu jest najwięcej mango, bo jest czterdzieści trzy procent. Banan dwadzieścia procent, sok ananasowy z zagęszczonego soku czternaście procent, przeciery z dyni dziesięć procent, z marchwi siedem procent, z jabłka sześć procent. No i jeszcze witamina C, czyli naturka. Jest pełna naturka, bardzo smaczne.
Na zaspokojenie małego głoda jest idealne. Jeszcze mam tutaj drugi, to wezmę sobie go akurat na Community Day, bo dzisiaj akurat w Pokémon Go jest Community Day na Charmandera, ale raczej nie będę nagrywał, bo będę z ziomeczkiem jeździł, który nie chce być nagrywany, no sami rozumiecie, wiecie jak jest, ktoś nie chce być nagrywany, to nie nagrywam, proste. Dokończmy jeszcze ten mus, a poza tym chcę mieć spokój w łapaniu Pokemonów. No to jak, jak już powiedziałem, mus jest bardzo dobry, przebija się najbardziej to mango. Troszeczkę banan, nie czuć tak bardzo tej dyni, dopiero później jest posmak taki dyniowy. No, także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten mus. Jeśli chodzi o smak, daję piąteczkę na sześć. pięć na sześć jest naprawdę bardzo dobre. Czy jest pożywne? Nie powiedziałbym tak na zaspokojenie, na zaspokojenie małego głoda. Spokojnie. Na zaspokojenie większego głodu polecam jednak jakąś kanapkę, burgera, nawet jakąś zapiekankę. To jest akurat dobre. Ale tak, żeby sobie coś przegryźć, tak jeszcze ta właśnie dzienna dawka owoców i warzyw, jak to tam właśnie piszą. Eee, czy to jednie, przepraszam, jedna z pięciu porcji owoców i warzyw. Jak widzicie, mam jeszcze drugi. Naturalne źródło błonnika, źródło witaminy C, także pięć takich e, opakowań niby ma zaspokoić dzienną porcję owoców i warzyw, ale powiedzmy sobie szczerze, to nie jest takie najtańsze i bardziej by się opłacało samemu zrobić taki mus, ale to oczywiście, no cóż, yy, dużo czasu na to trzeba poświęcić yy, i jak się nie ma blendera, no to cóż, tak jak dawniej to moja mama, moja babcia, jak to robiły. Po prostu siteczko, Takie um, ugotowane warzywka, owoce i ciach przecieramy. Także no cóż, na, naprawdę daję piąteczkę na sześć. Jest bardzo dobre w smaku. Chociaż marchewki, marchewki nie było praktycznie czuć, ale to mango zrobiło robotę, posmak dyni lekki. Naprawdę polecam. I ogólnie myślę, że wszystkie te po prostu musy będą smaczne, chociaż nie dla wszystkich. Ja na przykład nie znoszę buraków, nie lubię pasternaków za bardzo, no to mm, takie na przykład buraczano-jabłkowe, czy tam z pasternakiem, białą marchwią, tam z jabłkiem, to myślę, że takie by mi nie pasowały. To sobie akurat wyszukałem w Lidlu. Po prostu stało to koło soków. Patrzę, jest coś takiego, no to myk, wziąłem, jest. No to cóż, to by było na tyle. Trzymajcie się, wielkie pozdro, piona!